Drodzy bracia i siostry, niech ten dzień będzie dla nas błogosławiony. Niech brzask tego dnia nadejdzie z radością i boską siłą dla każdego z was. Każdy świt ozdobiony jest świętą łaską i dobrocią, jaką obdarzył nas Jezus Chrystus. Wasze uśmiechy niosą Boże błogosławieństwo. Arcybiskup Pano, szanowany przewodnik duchowy i posłaniec boskiej mądrości, podzielił się z ludzkością uroczystym i proroczym przesłaniem, przekazując wizję zbliżających się prób otrzymanych od Pana. Uroczyście ostrzega przed trudnym 97-godzinnym okresem pełnym prób i udręk. W świetle tego otrzeźwiającego odkrycia wzywa wszystkich do ponownej oceny swoich długoterminowych celów i dokładnego ponownego rozważenia planów na przyszłość. Przesłanie arcybiskupa Binou jest pilne i stanowi duchowe powołanie wymagające natychmiastowej uwagi. Aby mieć pewność, że jak najwięcej osób zobaczy ten film, uprzejmie prosimy o poświęcenie chwili na udostępnienie i zasubskrybowanie tego kanału. Niech to orędzie poruszy wasze serca i przybliży was do rozmowy dusz i nawrócenia grzeszników. Jeśli wierzysz, powiedz Amen. Gdy się spotykamy, niech nasze modlitwy rozbrzmiewają echem niezliczonych pokoleń, które poprzez płynące z głębi serca błagania szukały pocieszenia, mądrości i boskiej interwencji. Jezu, wierzę, że jesteś Synem Bożym, który umarł na krzyżu, aby mnie wybawić od grzechu i śmierci, aby przywrócić mnie Ojcu. Decyduję się teraz porzucić moje grzechy, egocentryzm i wszystkie części mojego życia, które Ci się nie podobają. Wybieram Ciebie, oddaję się Tobie. Przyjmuję Twoje przebaczenie i proszę, abyś zajął należne Ci miejsce w moim życiu jako mój Zbawiciel i Pan. Króluj w moim sercu, napełnij mnie swoją miłością i swoim życiem i pomóż mi stać się naprawdę kochającą osobą, taką jak Ty. Odnów mnie, Jezu. Trwajcie we mnie, kochajcie przeze mnie. Dziękuję Ci, Boże, w imię Jezusa, proszę, Amen. Panie Jezu Chryste, zabierz całą moją wolność, moją pamięć, mój rozum i moją wolę. Wszystko, co mam i cenię, dałeś mi. Oddaję wszystko, aby kierować się Twoją wolą. Twoja łaska i Twoja miłość są dla mnie wystarczającym bogactwem. Daj mi te błogosławieństwa, Panie Jezu, a o nic więcej nie proszę. Amen. W tych niepewnych czasach ostrzeżenie arcybiskupa Binou stanowi wyraźne wezwanie do dostosowania naszych priorytetów do wiecznej teraźniejszości. Ta wiadomość zostanie przekazana wam wszystkim, ukochane dzieci mojego świętego serca. Przychodzę do was z moją miłością, z moim miłosierdziem.
Zachęcam Cię do przyjrzenia się własnym błędom, gdyż jest to niezbędne, jeśli chcesz należeć do grona osób, które dają świadectwo mojej miłości. Obrażają mnie, że nie są moimi dziećmi i wykorzystują dar mowy do tworzenia, a nie niszczenia, mimo że akceptują mnie w moim ciele i krwi. Ukochane dzieci mojego serca, w niektórych miejscach na świecie, a może nawet w waszych lokalizacjach, wkrótce nastąpi eksplozja ognia na dużą skalę. Dlatego musicie teraz zachować ostrożność, dzieci mojego serca. Patrząc w przyszłość, świat będzie nieustannie borykał się z wyzwaniami, takimi jak zanieczyszczenie, wylesianie i zbliżające się widmo zmian klimatycznych. Podczas gdy niektóre osoby będą aktywnie pracować nad rozwiązaniem tych problemów i zmniejszeniem ich skutków, inne pozostaną obojętne, zwiedzione pokusą zysku i natychmiastowych zysków. W obliczu kryzysu ekologicznego punktem wyjścia doniosłego wydarzenia będzie serce odizolowanej tropikalnej dżungli w Ameryce Południowej, gdzie nagle pojawi się ogromna kula ognia, pochłaniająca wszystko na swojej drodze. Sama nieprzewidywalna siła tej eksplozji wprawi naukowców i ekspertów w zakłopotanie, jak gdyby sama dusza lasu powstała przeciwko lekkomyślnemu zniszczeniu dokonanemu przez ludzkość. Wiadomość o tej eksplozji lasu rozejdzie się szybko, wzbudzając globalną świadomość. Refleksje na temat proroctwa i jego możliwych konsekwencji zaangażują osoby z różnych środowisk, zarówno ekologów, naukowców, jak i zwykłych obywateli. Z poważaniem zastanowią się, czy te ogniste erupcje symbolizują żarliwą reakcję Ziemi na wyzysk dokonywany przez nas, ludzi. Musimy zachować czujność w te święta Bożego Narodzenia, ponieważ 5 trzęsień ziemi i powódź dotkną niektóre narody świata. Czujność i ostrożność muszą być naszymi stałymi towarzyszami, obejmującymi nawet najmniejsze zmiany w obrębie naszych domów. Nawet najbardziej pozornie nieistotna zmiana może wywołać pożar o ogromnych rozmiarach, rozpoczynając łańcuch wydarzeń, które mogą prowadzić do głębokich udręk w sanktuarium naszych domów, gdzie szukamy pocieszenia i bezpieczeństwa. Łatwo nie docenić znaczenia drobnych dostosowań, ale to właśnie te subtelne zmiany w naszym otoczeniu mogą mieć nieprzewidziane konsekwencje. Przesunięty przewód, niekontrolowany wyciek gazu czy pozornie nieszkodliwy remont mogą w jednej chwili wywołać potężny pożar, który trawi nie tylko fizyczną konstrukcję, ale także nasze poczucie bezpieczeństwa i spokoju. Drogie dzieci, jeśli nie będziecie patrzeć na mnie, plagi zła ukradną wam spokój, a brak miłości sprawi, że będziecie mówić obrzydliwe słowa swoim braciom. Ich usta będą przepełnione nieczystymi mowami, a ich nadęte ego doprowadzi ich do podważenia miłości, a pokora będzie ich obowiązkiem. Człowiek pozbawiony pokory jest najłatwiejszym celem diabła.
Bądź moją miłością w tych czasach, gdy perspektywa człowieka grozi zakłóceniem spokoju. Zachowaj spokój i bądź odważny. Ukazał mu się anioł pański w płomieniach ognia z krzaka. Mojżesz widział, że choć zak płonął, nie spłonął. Werset ten opisuje płonący krzew, przez który Bóg przemówił do Mojżesza. Symbolizuje obecność Boga i jego wezwanie do Mojżesza, pokazując, że Bóg może objawiać się poprzez niezwykłe wydarzenia. Środki takie jak ogień służące do komunikowania się z ludzkością to tylko kilka przykładów z wielu fragmentów biblijnych, które odwołują się do ognia w różnych kontekstach, w tym jako symbolu oczyszczenia, sądu i boskiej obecności. Teraz wkraczacie w okres wielkiej nierównowagi. Twoi władcy zdradzają cię, zajęci jedynie swoją sytuacją i prowadzą cię dokładnie do celu, który nie jest dobrem wspólnym, który nie przyniesie szczęścia, równowagi i stabilizacji. Dla nich jesteście tylko pionkami w grze i w ten sposób głowa państwa będąca obecnie w stanie wojny wykorzystuje swoją populację. Wszystko to jest destrukcyjne i unicestwiające, a ten kraj zostanie unicestwiony, ponieważ szatan jest jego panem, a złe drzewo nie może rodzić dobrych owoców. A teraz zjednoczmy się i módlmy się razem. Panie Jezu Chryste, zabierz całą moją wolność, moją pamięć, mój rozum i moją wolę. Wszystko, co mam i cenię, dałeś mi. Oddaję wszystko, aby kierować się Twoją wolą. Twoja łaska i Twoja miłość są dla mnie wystarczającym bogactwem. Daj mi te błogosławieństwa, Panie Jezu, a o nic więcej nie proszę. Amen. Dziękujemy, że obejrzeliście do końca naszego filmu, nasi bracia i siostry, bez strachu i z większą wiarą niż w przeszłości. Trwajmy w wierze, bądźmy błogosławieni i trwajmy w modlitwie, aby Bóg okazał nam swoje łaski i błogosławieństwa. Niech nas Bóg błogosławi i chroni. Amen.